Cześć, witajcie w kolejnym odcinku meczu w serii Multiplayer Online i oczywiście po krótkiej przerwie jest z nami M M W. Cześć.
Mm, Cześć wszystkim.
Tak więc postanowiliśmy zagrać sobie mecz Manchester City kontra Brazylia. I może...
Tak, a przy okazji chciałbym powiedzieć parę słów.
Proszę bardzo.
Otóż, ym, wiecie, wszyscy widzowie, no, przepraszam was za to, co powiedziałem, że Krystyna, że naśmiewałem się z Ronaldo. Ja tego nie robiłem naprawdę specjalnie, bo nic do niego nie mam. Nie powiem, że go naprawdę uwielbiam, czy e, lubię, ale szanuję go, bo za to, co robi. I wiem, że on jest drugim najlepszym piłkarzem świata i nie chciałem go obrazić, chciałem po prostu rozluźnić atmosferę, zażartować, a że nie potrafię, to zrobiłem to w sposób obraźliwy, co większość osób uznała, że zrobiłem to specjalnie, zaczęliście mnie wyzywać i hejtować. Ym, Nie mam do was pretensji, bo nie mam o co, bo z- jakbym mojego ulubionego piłkarza obrazili, mówiąc, że jest, nie wiem, Krystyną, czy jakoś mm, w podobny sposób, to pewnie też bym tak zareagował, tak straciłem już bramkę.
<laughs>
I ym, to, co wy myślicie, że ja y, nazwałem was dziećmi, y, o to chodziło mi, że y, większość z was jest w młodym wieku, typu trzynaście czternaście lat. Nie chciałem was tym obrazić. Ym, po prostu stwierdzam fakty, że teraz na YouTube jest dużo młodych ludzi. Chodziło mi o dzieci w sensie młodych ludzi. Sam jestem dzieckiem i o tym wiem doskonale, więc bez sensu, że mnie za to też zhejtowaliście i jeśli was to uraziło, to też was za to przepraszam. Oskarżyliście mnie też o to, że obrażam Meidsona, e, że, że tylko dlatego, że mu zazdroszczę widzów. Ym, wiecie, ilości widzów owszem mu zazdroszczę, kto by mu nie zazdrościł ilości widzów, no ale mm, obrażam go tylko dlatego też, tak samo rozluźniając atmosferę, Meidson tego do siebie przecież nie przyjmuje i mm, my na prywatnych rozmowach często tak gadamy. Mam nadzieję, że nie będziecie mi tego mieli za złe, kiedy będę próbował e, zażartować, że tak powiem. A więc teraz może Meidson opowie trochę o moim dziwnym składzie, to już zapewne większość z was zauważyła.
No tak, całkiem skład rzeczywiście dziwny, no ale dobry. No bo jednak grając w jednym składzie Messim, Ronaldo, Rooneyem, Xavim... E...
Nie ma się zgrania też.
No tak, oczywiście zgranie...
No i już przegrywam dwa zero, tak.
<laughs> No jednak grając jednym obrońcą rzeczywiście bramkę stracić to nie jest chyba aż taka ciężka sprawa. No chyba, że zmieniłeś formację.
E, nie.
Nie, okej, no to tak, tak więc M M W postanowił, że zagra sobie jeden cztery pięć, tak? Coś takiego?
Tak, i przedstawię wam teraz może skład. Mm, w bramce Hart.
Okej, tak więc...
Ym, nie wiem, jak to mam p-, powiedzieć. W obronie Kompany, w ataku Nasri, Ronaldo, Xavi, Messi, Rooney, Iniesta, David Silva, Aguero oraz Tevez.
<laughs>
No i to tyle. Pokrótce.
No, tak więc bardzo ofensywnie nastawiony dzisiaj jesteś. No jednak w obronie
O, rzeczywiście.
nie najlepiej chyba, jak na razie. Chociaż głównie mogło to wynikać z tego, że musiałeś tutaj co nieco powiedzieć i to mogło wpływać na twoją koncentrację lekko.
Ym,
A,
zdecydowanie to na to wpływało. Ym, to jest mój pierwszy dzień, od kiedy gram od przerwy ponadmiesięcznej od FIFA, więc mogę zdecydowanie bardzo lamić.
a chociaż mecze całkiem spore tak już dzisiaj rozegrałeś.
Mm, sześć albo siedem.
No, okej. W tym kilka piętnastominutowych, tak?
Tak więc jeden piętnastominutowy, dwa czy trzy dziesięciominutowe.
Mhm. A, spalony. No tak. Przy takiej formacji spalony akurat nie, nie jest chyba nic dziwnego.
No.
O, może uda się przejąć. Okej, brawo Nilmar.
Oj.
No ale obok bramki. Mm, teraz trochę zepsułem. O.
Em, chciałem, żebyśmy zagrali na ustawieniu ręcznym, żeby było ciekawiej i zabawniej, ale ktoś się nie zgodził.
No, nie wiem czy... O jeny. O nie, okej. Nie wiem, czy rzeczywiście mecz na ręcznych byłby ciekawy, bo marnowanie tak sytuacji dosyć dobrych to nie było...
Aj. Byłoby automatycznie zhejtowane.
No, być może. O, no nie, no naprawdę, po stracie przez bramkarza, o matko, co za piękna bramka.
No, wiesz, ty jesteś ode mnie dużo lepszy, więc pochwała z twoich ust jest dla mnie niczym miód na moje serce.
<laughs> Okej, tak więc chyba muszę przejść do taktyki super defensywnej i atakować tylko z kontrataku. Bo jak się ma dziewięć...
Ja mam jednego obrońcę, gdzie ty tu chcesz kontratak przeprowadzać?
No nie wiem.
Każda akcja byłaby kontratakiem, prawda?
No właśnie, tak więc, no oj, właśnie o tym mówię, chociaż teraz ładnie, Ganso.
A co do Cristiano Ronaldo, y, nie, nie będę już na niego mówił Krystyna.
Okej. Dobra, Hulk, ma szansę dość...
Oczywiście z waszej um, woli.
No nie. Kolejna twoja akcja. Uwielbiam to niesamowicie. Dobra, sorry, nie chciałem cię przewrócić.
Ej, to był...
To nie był faul, jeny. Przestań symulować, człowieku.
Ale to był... <laughs> Jasny, bo spalony.
Nilmar, no.
Ej, no nie wierzę.
Gol! No nie, nie kto spalony, panie sędzio. Dlaczego pan mi to robi? Tam nie było...
Wiesz, że chyba trafiłeś w słupek?
Hmm.
Wydawało mi się, że był słupek.
No proszę.
O.
Dobra.
Nie wiem, albo tak to wyglądało.
Dobra, wykopać teraz piłkę do przodu.
No to, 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 to nie, no to ja nie mogę tego jednego obrońcy przejść, naprawdę.
Kompany. W końcu.
No ła, no przestań faulować, brawo, sędzia.
Ej, no, no nie, sędzia, cześć tata.
<laughs> Okej, gdzie by tu teraz strzelić, żebyś nie obronił? Bo ostatnio całkiem nieźle ci... Okej, brawo Neymar.
Aha!
Okej, udało się jakim, jakimś cudem strzelić bramkę.
Wiesz, wiedziałem, że tam strzelisz, bo dwa razy strzelałeś.
<laughs> No dokładnie, w poprzednim meczu dwa razy miałem karny i dwa razy M M W obronił, bo strzelałem w lewy górny róg. No i teraz...
Ale <laughs> ogólny wynik końcowy przegrałem.
No, tak chyba jeden do siedmiu. Ale to tak na marginesie, bo graliśmy wtedy na ręcznych.
Siedmiu albo sześciu, siedmiu chyba, no. Ojej, cztery dwa już.
No.
Coś za szybko. Za szybko te dwie bramki.
Tak właśnie po dwie bramki strzelamy. Takie fajne serie się jak na razie udają. Dobra.
No nie wiem, czy to dla mnie takie fajne, mając najlepszych zawodników na świecie.
<laughs> O kurczę, na ile ty ten mecz ustawiłeś, że dopiero dwudziesta czwarta minuta?
Pięć mi- minut.
Aha, aha, okej, dobra.
Albo sześć.
Nie, no to dobra, to w porządku. O, Jany, piłkę mi.
Albo osiem. <laughs> Nie pamiętam dokładnie.
<laughs> O, to dos-,
Nie, nie, poważnie, nie pamiętam dokładnie.
hmm, to dosyć ważna informacja. O nie, uda się wybić, brawo panowie. I teraz jedziemy ko-,
No wiesz. Oj, to było głupie.
No z mojej strony.
W sumie chodziło mi o moją stronę, bo wyszedłem jedynym obrońcą, nie?
No. <laughs> Dobra, Ganso, jedziesz. No ej, myślałem, że będziesz...
Coś mi za dobrze idzie tym jednym obrońcą.
<laughs> Chyba za bardzo nie doceniam mm, jego potencjału. Dobra, dośrodkuję, bo nie będę...
To jest Kompany, a nie jakiś, yy, żeby nikogo nie obrazić, nie wiem, mm, zawodnik U C D Dublin?
<laughs> No powiedzmy.
Może być?
Chociaż jeżeli się potrafi, to nawet takim klubem da się wygrać.
Cicho.
Ganso... E, prawie.
Cicho. Miałem przerwę długą.
<laughs> No dobra. Mm. Nie, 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 nie możesz przejść.
Pum, pum, pum.
Twoich dziewięciu piłkarzy naprawdę czasami jest dosyć denerwujących. Bo jak widzisz taką ilość, która przeważa nawet twoich obrońców.
<laughs> No wiesz, ty za to masz przewagę w ataku.
No tak, w zasadzie tak, tylko szkoda, że nie za bardzo potrafię to wykorzystać. Uda się przejąć, brawo. Ja brawo tego Silva. No nie, wszędzie wy jesteście.
No wiesz, w sumie to powinieneś, tak moim zdaniem, przegrywać, znaczy powinienem przegrywać ostrzej, bo już miałeś więcej sytuacji niż ta kilka.
Ej.
I jest pięć.
Cóż za fatalna bramka, sorry.
Wiesz co, ponieważ to jest po przerwie, jestem trochę usprawiedliwiony, co?
Dokładnie.
To jest... Kto tam był? Hulk? Z szesnastką?
No nie wiem, może komuś się numer skończył i musiał wziąć szesnastkę. Chyba że w klubie też gra szesnastką, ja nie wiem, ja się za bardzo na Porto nie znam.
Mhm. Ja też w sumie się tym nie interesuję, ale...
Jeszcze ile do przerwy?
Byłem prawie pewny, że Hulk to ma inny numer w reprezentacji, bo jakoś chyba nigdy się nie przyglądałem tak specjalnie Hulkowi.
<laughs> Mhm. O.
A
Teraz mi w strasznie łatwy sposób. O kurczę.
kto w Brazylii gra z dziesiątką? Ganso?
Um,
Czy Lucas może?
nie wiem, wiesz co?
Nie, Lucas z osiemnastką.
Ganso też nie?
A Ganso z czternastką?
Może ktoś na ławce?
Nilmar z szesnastką? Kurde, co ty masz za skład?
<laughs> Nie, Neymar też nie.
Skąd ty masz Nilmara?
No, powołałem sobie.
A, spoko.
No wcześniej na ławce był... Na ławce. Poza kadrą był piłkarz, który raczej u mnie by nie miał za dużych szans pograć. A jednak Nilmar prezentuje taki fajny styl gry, który niesamowicie mi pasuje.
To znaczy szybko biega i dobrze strzela.
<laughs> Dokładnie. O, dzięki. I gol! No nie, wybiłeś mi, ale dobra, to było piękne.
Myślałem, że to będzie karne.
Również nie miałbym nic przeciwko, chociaż w sumie nie chciałbym się po raz kolejny ośmieszać, strzelając w bramkarza.
Wiesz, na pewno byś się nie ośpieszył wśród swoich widzów, to niewątpliwie jestem tego pewny.
No nie, wow, ale ładnie rożny wywalczyłeś.
W sumie to miała być fake Rabona, nie cofnięcie piłki, no ale...
<laughs> Ale też może być.
To nie.
O nie, o nie, to może być gol, to może być... Brawo, brawo, Julio Cesar. O!
Masz dobrego bramkarza, trzeba to przyznać.
No, całkiem, całkiem bramkarz, dobry, rzeczywiście. Eee...
Rooney! No nie!
<laughs> Nie, nie tym razem.
To broń.
Mm, okej. Dobra, udało się podać jakimś cudem. Jeszcze.
Teraz mam tu więcej ich.
<laughs> Dobra, przerzucę do Pato.
Aż
O, dzięki kompany, podaj mi tą piłkę, kompany. Dzięki kompany. No, wie, kurczę, dobra.
wiedziałem. Teraz to się nie popisałeś.
No, rzeczywiście. O nie, no ile was tu jest?
O! O!
No ludzie, halo. No, ja nawet takiej przewagi nie mam w ataku.
No nie.
Ue, proszę.
W ogóle kto moje dwie bramki strzelił?
<laughs> Nie.
Bo nie wiem.
Mm, też w sumie nie wiem. Wow.
Aj. Ronaldo.
Nie wiem, teraz oddaliłeś się od mikrofonu czy coś takiego? Bo trochę gorzej cię słychać, nie wiem czy to...
Mm-mm.
Nie?
Czy teraz lepiej?
O, o, tak, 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 to zdecydowanie lepiej.
Niego. Musiał mi się przestawić.
Mhm, dobra.
Żeby, wiesz, bez skojarzenia, że puknąłem.
Ech. Okej, to więc po pierwszej połowie mamy już siedem bramek chyba.
Nie!
Nie?
No. pięć dwa, co?
Nie, nie, nic, okej.
siedem siedem bramek, tak.
siedem bramek.
Nie wiem, czy to powiedziałeś, ale...
No tak, tak, to właśnie powiedziałem. Ty zaprzeczyłeś. Nie wiem, czy to było do mnie, czy to kogoś w tle tam.
Nie, to kogoś w tle.
Okej.
Nie wiem czy... Dobra, okej, jakimś cudem się udało znowu przejść. I teraz czy Kompany mnie dogoni? No nie, okej, to było słabe. Ponownie. Albo nie, powiedzmy nie, powiedzmy, że ty się tak świetnie zachowałeś w obronie, okej?
Wiesz, jakoś nie... Właśnie o dziwo, powiem ci, że mi lepiej się... Czuję się pewniej w tej obronie.
Okay?
Może nie czuję się w niej dobrze, ale na pewno pewniej.
Ups. Ups, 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 ups. Kurczę, kto to jest Tevez? To może go... Nie no, Lucio go nie dogoni, dobra. Nie będę się okłamywał.
Ale to nie, nie, to nie był Lucio.
Znaczy, Lucio cię gonił, potem jeszcze Thiago Silva dobiegł.
Właśnie. O, o, a! No to był spalo... Sędzia.
Przebiegnę obok. Hmm.
<laughs> No ty przebiegłeś, ale bez piłki.
<laughs> To rzeczywiście całkiem ważne, żeby z piłką robić takie zagranie. No nie, Iniesta, no. Chce mi strzelić Iniesta. Bez przesady. Aż tylu piłkarzy.
No bez przesady. Patrz ile przegrywam, no. Ej, to był spalony.
<laughs> Nie, był idealnie na linii z tą patą. O kurczę. O, no ej! No, no już myślałem, że nie będzie faulu nawet. Mm, proponuję, żeby jeszcze sędzia dał kartkę. Ale widzę, że no nie znam się za bardzo.
Propozycja została odrzucona.
<laughs>
Strzał. Co to było?
No ej, o co ci chodzi?
Dani Alvesem tak technicznie?
No nie wiem, spróbowałem swoich sił, jednak widzę, <laughs> że jednak...
Ja bym Danim Alvesem na siłę bił. Szczególnie, że miałeś odkryty cały róg.
Hmm, no to nie zauważyłem tego. Zdążę dobiec! No, znowu mnie przewrócił! No ten twój hart jest naprawdę...
Mocny.
grający bardzo agresywnie.
Twardy.
<laughs>
<laughs> To chciałeś powiedzieć.
No nie do końca, ale... No nie, czemu wyczułeś, co chcę zrobić?
Szczerze? Niechcący.
<laughs> Moja? Nie, twoja. No trudno. Uuu, to może być gol. Okej, obok.
Aj, obok bramki, ale Ronaldo ma tak mocny strzał, że rzeczywiście mogło wpaść.
No. Nie wiem, czy nie będzie spalonego czasami. <laughs> Okej, no nie było! Dawaj, dawaj, Nilmar, dajesz, dajesz. Przejmę piłkę. Mhm, pięknie, przejąłem piłkę. Jeszcze Hart mi to... Nie, on mnie przewróci. No wiedziałem!
<laughs> Skąd to wiedziałeś?
Nie wiem, Hart biegł.
<laughs> No biegł. <laughs> Ale wyczułeś, ale pisnąłem w ogóle. Aż mi gardło zabolęło.
Piękny wolej.
No.
Tak w międzyczasie. O nie, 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 nie. Okej, Tevez nie masz bardzo szans teraz dobiec. Tevez, Tevez gra jako ten najbardziej taki napastnik prawdziwy?
Ym, Tevez razem z bodajże Aguero.
Aha, okej.
Ale Tevez jest najbardziej wysunięty. Dobra, biorę super ofensywny, bo
Okay. A, za mocno. Kurczę. Chciałem zrobić ładną bramkę, a skończyło się jak zwykle.
klapą, jak to mówią komentatorzy.
No. <laughs> O nie, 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 nie możesz tego przejąć. Nie, o nie, nie. No tak, pięknie, jeszcze się rzuciłem. O, wybiję, wy... Okej, nic się nie...
No nie!
Nic nie było. Tak? Sam się...
No nie było, rzeczywiście nie było, tylko że to, co zrobił mój, to żenua i tyle.
Aha. <laughs>
Znaczy w sumie to, co ja zrobiłem.
Wow, ten przerzut. O nie, i znowu was pędzi, kurczę, taka gromada.
<laughs> Dziewięciu.
No i to się musiało tak skończyć tym razem.
Jest.
No.
Tevez chyba ma drugą albo trzecią bramkę, mi się wydaje.
Mhm.
Czy nie? Czy mi się źle wydaje?
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, kto u ciebie strzelał. Rooney? Nie, Rooney chyba nie strzelił. Rooney tam bramkarz obronił. Jeny tylko trzy pięć, tak? To znowu trzeba się wziąć do pracy. I strasznie w tej... O, pięknie. Okej, dobra, moja jednak.
Wiesz, ja tu mam dziewięciu, no trudno, żebyś przeszedł ich.
<laughs> Czyli ciężej jest wyjść z obrony niż przejść...
<laughs> Przejść do ataku, nie?
No właśnie.
No bo wiesz, mam jednego obrońcę, nie wiem, czy zauważyłeś.
<laughs> W którym jeszcze... O, może przy... Mm.
Który jeszcze się gubi na swojej pozycji, bo nie wie, gdzie ma biegać.
<laughs> Mm. To nie jest proste. Naprawdę. Wbrew pozorom...
Domyślam.
O, może tym razem coś się uda zdziałać w końcu, bo fajnie było jakąś bramkę w tej połowie strzelić. No zostaw mnie, kompany. No dlaczego ty mnie tak faulujesz?
Ty, wolny.
No nie.
Żółta. Mógłbyś włączyć escape?
Mm, oczywiście, proszę bardzo.
To teraz cię zaskoczę trochę.
A ja sprawdzę, kto strzelił u ciebie bramki. Aguero, Rooney i Tevez.
Patrz, to jest twój zaskok.
Hmm, zobaczmy. No, no okej, super. Wolniejszy obrońca nieco wszedł. Tak więc spoko.
Tak, ale tęższy i lepszy w obronie.
<laughs> Hmm, myślałem...
A czy taki wolniejszy dużo? Kompany, no bogiem se, yy, szybkości nie jest.
No rzeczywiście. Chociaż co to wśród... O ja, no, dajesz, dajesz.
To nie jest ręczne, ale dobiegniesz.
<laughs> No, no, to było zamierzone. Przestań.
No, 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 przecież.
<laughs>
Myślałeś, że tam gdzie? A tam nie ma.
No.
Jeden obrońca.
Mm. <laughs>
Czekaj, coś mówiłeś. Co mówiłeś?
Mm. Coś chyba nieważnego w takim razie, skoro i tak już zapomniałem ewentualnie. O, może Nilmar!
I przy okazji...
Okej.
Nie, on jest za dobry. Zdejmij go.
<laughs> Jeszcze Wellington może wyjść, jeżeli ci to odpowiada.
A kto jest jeszcze tam?
E, nikt. Chyba nikt, no.
No to może wyjść Fred.
Nie mam Freda, sorry.
<laughs> Nie?
No nie, no nie powołałem go.
Czego?
No nie wiem, no wydawało mi się, że Wellington, Nilmar i Pato są lepszymi napastnikami.
Ale tam masz jeszcze Neymara i...
No Neymar jest w pierwszym składzie.
I Robinho nie powołałeś.
No powołałem, ale będziesz kazał mi go wstawić.
No?
Hmm, okej. No dobra. O, pięknie, dzięki.
To czekaj, masz.
No idealnie zagrałeś i mi akcję przerwałeś. No co za koleś. Dobra, tak więc Nilmar jak strzeli bramkę, to może zejść. To Wellington czy Robinho?
Robinho.
Dobra.
Bo on jest od zwodu.
<laughs> No.
No i dobrze strzela trochę.
Nie, bo ty mnie sfaulujesz, ja tu podaję. No, <laughs> pato, cóż za wejście.
To ciebie dobrze było.
<laughs> Gdyby ten strzał jeszcze był nieco mocniejszy.
Oj.
Ej, no!
No ale przecież...
No.
Hmm.
I to jest szansa dla Ronaldo, czyli najlepszy wolny na świecie, no.
Okej, to może ja dziś stanę sobie tam koło bramkarza, ewentualnie go ubezpieczając. Tevez będzie uderzył? No właśnie. Tak więc myślałem, że... O, jeszcze raz muszę. Chociaż nie, piętnaście minut do końca meczu. Wow. Okej, sporo szczęścia.
Za nisko.
Więc może uda się wygrać.
Mam tylu graczy, którzy potrafią przewrotkę, a wrzucam na obrońców. Znaczy na obrońcę, sorry.
<laughs> No rzeczywiście.
<laughs>
Dobra, daleko. Dajesz, Pato. Pięknie, idealnie. Jeszcze przyjął w dobrą stronę nawet, patrz. Robinho. Robinho, cóż za wejście. Mm. O, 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 Neymar. Okej. <laughs>
No nie zdążyłem, no.
No, już niestety.
Cóż, Vidic się nie sprawdził.
No tak, Vidic się nie sprawdził. Czterech moich, on jeden. I pier- pierwszą sytuację uratował.
No on jeszcze sytuacji żadnej nie uratował.
<laughs>
Takiej na czterech napastników, czy tam dwóch.
Pato! Wow, cóż za strzał! Sorry, nie chciałem tam bramkarza skopać.
Nie, spoko. Mo- mój błąd.
<laughs> Ale ładnie, ładnie uderzyłeś.
Że tak powiem. Wiem! <laughs>
<laughs>
Szkoda, że w swoją bramkę, nie?
No, rzeczywiście. Trochę szkoda. Okej. Dałem się przepchnąć, chociaż...
Balon.
Wow, spalony. W końcu nie, nie mój.
Żeby brama była.
No, pewnie...
W sumie nie wiem, czy zauważyłeś, zacząłem grać klepą.
No tak, rzeczywiście. Dobra.
Tylko niekoniecznie mi to zawsze wychodzi.
No zawsze grając klepką jest takie ryzyko. No, a ła...
O, w końcu, Vidic!
No, ładnie. Dziękuję.
O, to już Silwy było mniej.
<laughs>
I znowu Vidic.
Kurczę.
Tylko to już nie było zbyt niebezpieczne.
Mhm. Okej, dobra. Jakim...
No nie tu! Miał puścić Teveza. Tevez w ogóle jakoś mi się nim dobrze ostatnio gra.
Spalony.
No to co może powiesz o FIFA trzynaście?
No to po ostatniej relacji z Gamescomu całkiem fajnie się to zapowiada. Nie wiem, jak ty uważasz.
Mm, ja uważam, że brakowało mi w tym Gamescomie pokazanie tych taktycznych, dokładniej taktycznych, wolnych.
A, no to rzeczywiście.
Bo chciałbym coś więcej się o nich dowiedzieć, bo to mnie akurat pasjonuje.
Mhm.
Ci powiem, że wykonywać we trzech na przykład Ronaldo, ym, Sneijder i ym, ym, Nasri wolnego, to, to może być ciekawe.
No, rzeczywiście. E, główką. No nie. <laughs> To już nie miało szans powodzenia. Więc tak, te wrzuty wolne rzeczywiście ciekawy koniec meczu, czy co? A nie. Aha, okej.
Myślałem, że karny tak naprawdę, bo taki widzę śmieszny.
Okay. <laughs>
Tak się zastanawiałem za co, nie?
Mhm.
Hmm.
No i ta funkcja jeszcze...
Mógłbyś escape... Nie, dobra, nic, nieważne.
Tak, na pewno?
Nie, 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 nie musisz.
No, będzie spalony, tak? Oczywiście, bo musiał wbiec we mnie, no ekstra.
<laughs> Muszę tu dać Rooneya bliżej ataku za Aguero, bo się nie pokazuje Messiego tutaj. Jakoś tu Ronaldo gdzieś mi z tyłu stoi. Tu by się go przydało.
No, ja zmieniłem Neymara i Hulka, którzy są już nieco zmęczeni pewnie.
O, Kaka i Ronaldinho. Ronaldinho mi się podoba. Kaka mniej.
<laughs>
Wolałbym kogoś bardziej Fredowego.
Sorry, naprawdę nie wiem. Ewentualnie jeszcze Nene miałem, ale... O!
Nie, dobra. Tylko.
Nene. Uuu, no bramkarz, czemu ty takim dziwnym, okrężnym tutaj torem pobiegłeś pięknie? Oj, oj, oj. Ale będzie bramka.
K?
<laughs> Prawie. Dobra, dziewięćdziesiąta minuta już może? Okej, to może wybiję, już cię nie będę dłużej męczył, bo grając jednym...
Obrońcy. No tak, to jest Vidic.
O, kaka... Ka... Kaka! Uuu.
Właśnie dlatego Kaki nie chciałem.
<laughs>
On po prostu jest... No jest.
No właśnie, wystarczy, że jest.
Jak trzeba go, to jest, a jak go nie trzeba, to go nie ma.
<laughs> Oła, oła. Dziękuję panie sędzio, bardzo dobra decyzja.
Ale tu jest, no rzeczywiście.
Faul na żółtą kartkę jak najbardziej.
Really?
<laughs> Nie, o nie, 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 nie. Proszę cię, nie możesz, nie możesz mieć czwartej bramki.
Jest, cross. Tevez, Tevez. Ej, kurde, faul! Ej, faul!
No, no nie symuluj, człowieku.
Pięć zawodników faulowałeś. Dziesięciu nawet. Z bramkarzem.
No, naprawdę, naprawdę. To nie chcesz mieć żadnego obrońcy.
Czerwono, czerwono. Ja wiedziałem.
<laughs> Okej, no.
Byłem pewny. To już było specjalne. Wiedziałem.
Nie, nie było widać.
<laughs> Rzeczywiście.
<laughs> Dobra. Gdzie chcesz skończyć mecz?
Koniec? No i, no ja tu specjalnie wybijam, żeby to koniec meczu, a tu jeszcze bym mógł akcję sobie zrobić.
No właśnie.
Daj piłkę.
Nie.
Ej, ośmieszysz mnie.
<laughs> Okej, na koniec jednak już wpadłeś.
Trzy, dzięki.
Dobra. Tak więc w tym odcinku to będzie na tyle. Całkiem dużo bramek, było chyba ciekawie i do usłyszenia w następnym. Na razie, cześć.
P.